Od ponad tygodnia w Ukrainie trwa wojna po tym, jak rosyjskie wojska wkroczyły na jej terytorium. Cała Polska zdaje egzamin z solidarności i angażuje się we wsparcie Ukraińców, którzy schronienia przed wrogiem szukają również w naszym kraju. Na stronie w w w kropka wroclaw kropka p l ukośnik pomagamy znajdziecie informacje dotyczące tego, jak pomóc lub gdzie taką pomoc uzyskać. Wiadomości mailowe dotyczące deklarowanego rodzaju wsparcia wraz z danymi kontaktowymi można przesyłać na adres wsparcie Ukrainy małpa w c r s kropka p l, bo to właśnie Wrocławskie Centrum Rozwoju Społecznego koordynuje miejskie działania pomocowe, a przejście dialogu w Przejściu Świdnickim stało się centrum informacji dla przybywających do Wrocławia uchodźców. Czynne przez cały tydzień od dziewiątej do dwudziestej. We wrocławskich szkołach trwa akcja zbierania darów. Ważne, by nie przynosić byle czego, ale sprawdzić, jakich rzeczy jeszcze brakuje. Ukraińców wspiera też wrocławska gastronomia, a prawnicy i notariusze oferują darmowe porady. Również instytucje kultury włączają się w akcje pomocowe. Oś Zachodnia i torowisko wzdłuż ulicy Kosmonautów nabierają kształtów. W tej chwili wykonawca prowadzi główne roboty w kilku miejscach. Widać już przyczółek nowego wiaduktu nad linią kolejową. Drogowcy pracują przy przyszłej ulicy jedenastego listopada, łączącej Aleję Kaczorowskiego z ulicą Kosmonautów. Prace trwają też na torowisku. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, wiosną planowane jest przełożenie ruchu tramwajów na nowe torowisko, wtedy drogowcy rozpoczną rozbiórkę starych torów. Przypomnijmy, oś zachodnia to jedna z największych inwestycji komunikacyjnych w ostatnich latach we Wrocławiu, która pozwoli połączyć obwodnicę Leśnicy z ulicą Kosmonautów poprzez nową Aleję Stabłowicką, co w efekcie odciąży krajową dziewięćdziesiątkę czwórkę. Koszt budowy to ponad sto osiemdziesiąt jeden milionów złotych. Zakończenie prac i otwarcie drogi planowane jest na trzeci kwartał przyszłego roku. Od początku marca rowery miejskie w pełnym składzie wróciły na wrocławskie ulice. Firma Nextbike, która zarządza wrocławskim systemem, udostępniła mieszkańcom ponad dwa tysiące jednośladów na dwustu dwudziestu stacjach. W sezonie zimowym dostępnych było sześćset sześćdziesiąt pięć rowerów, a rowery elektryczne wrócą na ulice nieco później, najprawdopodobniej w maju. Miniony rok zakończył się rekordową liczbą wypożyczeń. Z miejskich jednośladów skorzystano ponad dwa miliony razy. Sposób i zasady wypożyczania pozostają bez zmian. Przez pierwsze dwadzieścia minut korzystamy z roweru bezpłatnie, kolejne czterdzieści to opłata dwóch złotych, a za każdą następną rozpoczętą godzinę zapłacimy cztery złote. Istnieje również możliwość pozostawienia roweru poza wyznaczoną stacją. Rejestracja w systemie nie ulega zmianie. W ubiegłym roku liczba użytkowników zwiększyła się o czterdzieści tysięcy.
Rusza druga edycja Ławeczki Mieszkańca. Po ogromnym zainteresowaniu wrocławian i sukcesie pierwszej edycji, czas na kontynuację. W programie to mieszkańcy wskazują, gdzie powinny stanąć nowe ławki. Warunkiem jest to, by miejsce znajdowało się na terenie należącym do miasta. Każda osoba może zgłosić jedną lokalizację, a wszystkie zgłoszenia będą analizowane przez oficer pieszą oraz Biuro Zrównoważonej Mobilności, przede wszystkim pod kątem użyteczności dla osób o ograniczonej mobilności, zwłaszcza osób starszych. Głównym kryterium będzie też odległość od miejsc, które są istotne dla osób zgłaszających. Na podstawie tej analizy powstanie lista rankingowa. Formularz znajdziecie na w w w kropka wroclaw kropka p l ukośnik prezydent Wrocławia ukośnik ławeczka mieszkańca. Zgłoszenia można wysyłać do trzydziestego pierwszego marca. Nie twórz do szuflady, podziel się swoją twórczością, która może być doceniona i wynagrodzona. Prezydent Wrocławia w dwa tysiące dwudziestym roku ogłosił program stypendialny na realizację przedsięwzięć kulturalnych. Stypendia prezydenta Wrocławia przyznawane są w siedmiu dziedzinach: film, teatr, literatura, muzyka, taniec, sztuki wizualne i upowszechnianie kultury. Program skierowany jest do twórców powyżej osiemnastego roku życia z dorobkiem artystycznym w tych właśnie dziedzinach. I to wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Was dziś. Po kolejne zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.